Mordeczki, znajduję się w Castoramie, bo rzucili gres taki na promocję. I wiecie, na ten mój taras, tutaj się zastanawiam, te dwa kolory mnie interesują. 39, fajna cena, co za taki gres ósemeczkę. Te dla Medloju mają drożej, nie, w tej samej cenie, ale cieńszy, ten ma 8 mm. I tu Ponury Duma, 4 dychy. Ja jeszcze mam tą kartę Casto Pro, to jeszcze zniżkę Ponury dostanie 5%. Tak mi się wydaje, chyba że to jest kurwa bez zniżki, ale i tak jest fajna cena. I wezmę go na taras i położę go w swojej technologii bez klejenia na tak zwany suchy beton. Zobaczymy, co z tego będzie, tylko nie mam czym go ciąć, wiecie. Co to za dziewczyna, co nie lubi wina? Co to za mężczyzna, co nie lubi wódki? Ten wezmę, dobra? Ten jaśniejszy. Co uważacie? Ten jaśniejszy, dobra, biorę. Myślę, że się zgadzacie. Co nie lubi wódki, później są tego skutki. Ponury jak widzi promocję, to mu odpierdala palma. Patrzcie, wszystkie wziąłem, załadowałem. Wszystkie kurwa co były, 24 chyba paczki. Tyle nie potrzebuję, ale wiecie, może się przydać, nie? Bo to można oddać. Się rozpytałem, że nie ma terminu. O kurwa, jakie to ciężkie. Ja pierdolę, nie pchnę tego wózka. Wiecie, można oddać, a wolę mieć, bo po 4 dychy za gres to jest dobra cena. Dobra, kończę nagrywać, bo kurwa nie upchnę tego wózka. Co to za mężczyzna, co nie ma chałupy? Co to za dziewczyna, co nie daje wina? Ponury ładuje sobie gres, bo wyjebie taras. O jest. Ale to ciężki ten gres. Przygotujcie mi się, mordeczki, na akcję. Nietypowe gresiarstwo w wykonaniu Ponurego, wiecie? Na tarasie. Będziemy gresować. Nie będziemy używać kleju do gresu, bo klej jest drogi. Ułożymy na suchym betonie. I jak to mówią u nas na wsi, tyż będzie dobrze, nie? Tyż będziesz miał dobrze, chłopoku. Zakochałem się w dziewczynie, co ma czarne oczy, bardzo ładny uśmiech, ona mnie zaskoczy. Kocham was.